Nagrywać. No więc uwaga, zaczynam nagrywać, ponieważ nie mam za bardzo czasu, żeby na jutro odcinek nagrać. A więc teraz robimy C E, nie, teraz robimy sobie friendpointową gaczę, żeby troszeczkę się wysrać z tych friendpointów, które trzymam i żeby zdobyć troszeczkę czegokolwiek, na przykład C E-ków eventowych, bo ja bym chciał. No, <laughs> taki super moment, taki pepega moment. Wspaniały. Ile z expów. Jo, cię fajnie, expy lecą. Swoją drogą. Tego brzdąca wojsuje Ma- Maja Sakamoto. <clears throat> A więc to oznacza, że do pełnego kompletu nie ma innego kompletu niż pełnego. Do kompletu serwantów Mai Sakamoto brakuje mi już tylko Da Vinci, którą w sumie mam w sklepiku, ale to nie wystarczy. Chcę więcej. Chcę na własność w MyRoomie. No o tym to już wszyscy chyba wiedzą. Dajcie mi to C E, żebyśmy mogli... Albo Arymana. Brakuje mi jednego Arymana. Zaczęło trochę lagować, co nie? Jeszcze Lightning ci brakuje, to, to prawda. Ale nie wystarczy mi ten... Noctis. Noctis najlepsza waifu. Nie czekajcie, kto był najlepszą waifu z piętnastki? Gladio? Jak się ten jeden nazywał? Ten, co go nie pamiętam, więc nawet nie powiem, o kogo mi chodzi. O, tu serwantów poleciało, więcej serwantów. Najlepiej takich eventowych. Chociaż ja by to bym chciał C E eventowe! Gro! Mi się kończy już F P. Moje Otomodachi pointsy się mi kończą, a ty mi nawet jednego C E eventowego nie dajesz. Dlaczego ty mnie tak nie szanujesz? Prompto, o, też może. W sumie to racja. No.
Próbuję się powstrzymać, żeby nie powiedzieć takiej głupotki jak ale oni mają głupie imiona. To wszyscy wiedzą. No, skończyły mi się friend pointy. <laughs> Tak to jest, jak się próbuje coś zdobyć, co nie jest na rate-upie, co nie? To mój ostatni Hamon zio- ziagdzia. E, to, to moja ostatnia fala ziagdzia. Jej! Cytując yy, Caster of Okeanos, thanks, I hate it. Dobra, no to pykniemy sobie jeden rytuał Marcisława, panowie. Jesteśmy tutaj tylko, żeby potrenować. Trenujemy przed prawdziwymi rolami, które zaczną się, nie powiem wam kiedy. Prawdziwe role zaczną się, kiedy powiem, że się zaczynają. W tym momencie tylko trenujemy. Więc wiecie. Czas zacząć trenować. Kiedy nauczymy się, kiedy wytrenujemy sobie rolowanie S S R-ek, to będziemy je rolować o tak. No. Jako że jeszcze trenujemy, to, to nam nie wychodzi, ale w przyszłości jak najbardziej. Dziękuję bardzo. Meduza. Haha. Widzicie. Trening. Siłka, a nie ma opierdalania się.
ランサーのクラスで限界しました。真名、メドゥーサ。よろしくお願いします。
Yoroshiku onegai shimasu. Pyk. Wszystko dla farmy. To jest cały czas trening.
Tylko karmią dobrze słodyczami. No, zaraz będą święta. Dostanie tyle ciasta, ile zechce. Ona w ogóle w evencie mówi, że <laughs> kurde, Babilonia, w Babilonii to dobre ciasto mają. Takie, a, dobre ciasto. Kuła. O. Tutaj oczywiście, że poleci. Za pieniądze to zawsze poleci. Na obrazku są Assassin of Nightless City, Mary oraz Paul Bunyan. I to jest Gilles de Rais. Nie. To jest Cezar. Lepiej. Trening. Nie pamiętam efektów tych kart. Ale przydałoby się je sprawdzić zaraz. Ushiwakamaru. Nie. To Geronimo. Mówiłem. On ma jakiś ukryty rate up. On jest wszędzie, jak ten wycieknięty wygląd P S pięć. Uuu. Proszę bardzo, widzicie, trening popłaca, idę spać. Elo.
No. Trening, moi drodzy, trening! Wszystko, czego potrzebujecie, to dobre hantle, zbilansowana dieta,
サーバント、ランサー。
dedykacja i wiecie, potem już samo leci.
霊 界の女主人エレシュキガル。
Potem tydzień, drugi, trzeci i jesteście trzydzieści centymetrów łapa.
召喚に 応じ参上したわ。一 個人に力を貸すのは不本意だけど、
No właśnie.
呼ばれた以上は助けてあげる。感謝なさい。
G... G...
ええ、なんで黙っているのかしら。私、立派な女神なんですけど。
A, mam nadzieję. <laughs> Czy to... <laughs> Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Czy wy widzieliście tego five star Kuchulina? Pamiętajcie o rytuale Marcisława. Ja to będę musiał sobie wyciąć i oprawić w ramkę. Five star Kuchulin. Lancer. Najważniejsza rzecz. Zalokować sobie C E. Co w ogóle te karty dają? Party time. Increase Quicken Buster effectiveness by eight percent and critical strike by five percent. Jest parę serwantów, które się w tym specjalizują. Skill, masz jeszcze trochę czasu? Ten Tish jest taki bekowy i creepy, bardzo creepy. Co nie zmienia faktu, że trzy czwarte populacji graczy powiedziałaby fuck, I wish it was me. Tak by było. Snow Pirates. Apply evade one time and gain one C-star each turn for yourself. Standardowe, jak na świąteczne karty. Ej, ten roll jest całkiem spoko. Praktycznie same serwanty, trochę C E, dwadzieścia jeden ticketów. Na razie potrzymaj, poczekaj na za parę dni. Chociaż teraz masz jeszcze trochę czasu. Do piątku, w piątek wchodzi Attila. I po weekendzie wraca znowu Eresh. Jeżeli dobrze zapamiętałem.
Single mam dwa jebać. No na razie jebać. Teraz wiesz. Trenować. Nie ma opierdalania się. Potem ludzie będą patrzeć na twoje konto i będą widzieć. Y, pięć gwiazdek łapa. Cztery gwiazdki nogi, bo oczywiście parę dni pominiesz. Robi się okej. Okej.